Albo dealerzy, albo banany. Ram pam pam, palić kapcia ze startu mam. Ram pam pam pam, dzisiaj tak bardzo energetycznie witam was na moim kanale, mówi do was Budda. Mamy jakieś 5 stopni i zimno, to mam słoneczną koszulkę, także słoneczny look. I słuchajcie, dzisiaj zrobimy coś mega fajnego. Tu jest Ford Focus RS, którego okleiliśmy poprzednio. Był oczywiście z tego odcinek na kanale, to był jeden z pierwszych odcinków i zmieniliśmy jego look właśnie takimi naklejkami w jednej z krakowskich firm, która okleja nam samochody. Natomiast dzisiaj zrobimy coś innego. Okleimy, ale Toyotę Suprę 2019. Także okleimy najnowszą Toyotę Suprę. Nie będziemy szli w takie delikatne oklejenie, w jakieś małe paski zmieniające look. Będziemy diametralnie zmieniać tą Toyotę Suprę. Będzie ona wyglądać zupełnie inaczej. Projekt okleiny jest taki. Okleina mocno torowa, samochód będzie wyglądał, jakby właśnie zjechał z Nürburgringu, właśnie do niego idzie. Kurde. Zaparkowałem w garażu, więc musimy iść w drugą stronę. Jesteśmy już pod garażem, tak jak mówię, Suprę zmienimy diametralnie. Stoi Supra, stoi Mesiek, byłem pewien, że zaparkowałem ją na zewnątrz. Pokażę wam jeszcze teraz, bo Mesiek stoi już chyba ze 2 dni. Cold starta Meśka, takiego cold cold, bo tam jest totalnie wszystko zimno, bo jeszcze do tego wszystko w nocy nawet jest po minus 2 stopnie. I jeszcze cold start Toyoty Supry wam pokażemy. Jak rozgrzejemy Toyotkę, to może by tak w garażu kapcia spali? No, także to jest cold start właśnie w A45 AMG. Jak masz 4-calowy przelot, to cold start jest naprawdę dobry. Patrzcie, kluczyk do Toyoty. Nie, to jest do bramy garażowej. Gdzie jest do Supry? Kluczyk do Toyoty Supry. Włazimy, odpalamy. Weź se tu wsiądź. <laughs> Przejechałem się dookoła, rozgrzaliśmy silnik i olej, także możemy teraz spalić kapcia w garażu, tak jak wam obiecałem. Wyjeżdżamy i to auto, patrzcie. Cały czas mieli, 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 mieli. Cały czas mieli. Mieliśmy 80 na godzinę i jak dałem buta, to ona i tak mieliła. Robimy hałas w Toyocie! Nie było za darmo. Jak to nigdy nic nie było za darmo? Jak zawsze wszystko było od taty.
Albo dealerzy, albo banany. W ogóle to korzystając z okazji, że sobie śpiewaliśmy Kizo, to nagraliśmy bardzo fajne story, a story wylądowało u mnie na Instagramie, także nazwa od Instagrama u góry dla Was. Zawsze jakieś fajne story i macie opcję troszeczkę wzięcia udziału w tym, co robimy na YouTubie, dlatego że przed chwilą na przykład dodałem ankietę, jakie filmy chcielibyście zobaczyć w związku z Toyotą Suprą. I jeżeli znajdziemy tam coś fajnego, czekajcie, bo boczek. O. Jeżeli znajdziemy tam coś fajnego, to skorzystam z tego pomysłu, a osobę, od której go wziąłem, po prostu w jakiś sposób wynagrodzę. Także wpadajcie jeszcze raz, nazwa Instagrama u góry i zostawcie tam follow upa. Uuu, a jedziemy! Teraz to, co wszyscy kochamy najbardziej, czyli zostawianie pieniędzy na stacji, a później wypuszczanie ich w atmosferę. Więc standardowo, jak na połowie moich odcinków, muszę zatankować i jak zatankuję, to lecimy do firmy. Puh. Cyk, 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 cyk. Dojechaliśmy już do wrapa. Będziemy kleić, wjeżdżamy do środka, otworzyli nam już bramę i tam zobaczycie projekt, ale projekt rozwali wam głowę. Tak jak mówiłem, nie robimy żadnych pierdołowatych pasków ani nic. Robimy całkowicie nowy look tej Supry. Dojechaliśmy już, jesteśmy we wrapie. Jacob mówi, że ile to będzie trwało?
Z rok!
Czyli za rok przychodzimy i odbieramy Suprę. A tak na poważnie to prawdopodobnie zostawiamy ją dzisiaj rano, bo jest godzina 11 i odbieramy jutro po południu. I teraz to, co najważniejsze, chodźcie do biura, pokażemy wam, jak będzie wyglądał ten projekt. Będzie kozak. Siema, siema. Patrzcie. Także w ten sposób będzie wyglądać Supra po oklejeniu, tak jak wam mówiłem, nie żadne trzy paski, tylko zmieniamy całkowicie look, to będzie rajdowa Toyota Supra. No i co, chłopaków zostawiamy na jeden dzień z samochodem, na pewno dadzą radę, przy foce było niunia, także lecimy i widzimy się dnia następnego. Jesteśmy już dnia następnego, dostaliśmy informację, że samochód jest gotowy i jesteśmy z Jasiem RS trójeczką. Swoją drogą jesteśmy seryjną RS trójką, tylko tą starszą przed liftem i zobaczycie na nagraniu, jak ta RS trójka gada, mimo że to jest seria, ma mega fajny wydech. Naprawdę nic nie było zmieniane, a ładuje prawie jak A45 z czterocalowym przelotem, także brzmi naprawdę dobrze. W środku jest już gotowa RS-ka, w środku jest już gotowa Supra. Co ja gadam, nie RS-ka. RS-ką przyjechaliśmy. <laughs> Więc ogrywamy wam wydech z tyłu, pokażę wam jeszcze coś fajnego, a później pokazuję wam Suprę. Także let's go. O, jest też Cabanos. Jest u nas Cabanos, Cabanos nam doświetli. Dawaj, Jasiu, pokaż tą RS trójkę.
2,5 litra, 5 cylindrów, a nie 4 jak w A45. To jest jedyne, czego zazdroszczę w RS trójce. Jeszcze jedno, na moim Instagramie... Już! <laughs> Na moim Instagramie widzieliście, że zamówiłem bananowe buty, jako że powiedzmy, że zacznę się interesować streetwearem niedługo. Przywiozłem dziś te buty, bo mi dzisiaj doszły, właśnie je odebraliśmy i pokażę wam je teraz, bo to są buty prawdziwego banana. Czekajcie. O. Ach. To są buty personalizowane od Nike ID. Samemu można wybrać wszystkie kolory tych butów. I to są standardowe Vapor Maxy, natomiast z wybranymi kolorami. Mega jakieś takie miękkie się wydają. I buty mają napis bananowe życie na piętach. Także bananowe życie na piętach. Jeszcze przyszły mi drugie buty. Też dzisiaj albo jutro zrobimy w nich foty na Instagrama, ale to standardowe białe najeczki. Także dobra, to zostawmy w bagaju, a chodźmy do środka zobaczyć Suprę. Uwaga, ja jeszcze nie widziałem gotowej. Oczywiście widziałem już projekt, natomiast gotowej jeszcze nie. Siema, o ku... A, teraz to jest rajdówka. <laughs> Teraz to jest rajdówka, a nie to, co było wcześniej. Toyota powinna sprzedawać te samochody z takim seryjnym oklejeniem. Ten samochód powinien tak wyjeżdżać z salonu. Wow, jest grubo. Widziałem to na projekcie i wiedziałem, że chłopaki z Wrap Collabo dadzą radę i będzie to wyglądać identycznie jak na projekcie. Nie zawiodłem się. Patrzcie, ta maska seryjnie jest taka wielka i wykorzystaliśmy ją, żeby umieścić tutaj sponsorów, czyli firmy, które współpracują z Toyotą, żeby umieścić tutaj wielką grafikę dwóch szczęśliwych siódemek, Lucky Seven, tak jak na mojej ręce, tylko na mojej ręce trzy siódemki. Z drugiej strony lustrzane odbicie, firma Wrap Collabo, która nam samochód klei, Castrol, znowu siódemki, Gazoo Racing, Nervo, który nam projektował samochód i Instagram Parisa, bo Paris na co dzień jeździ tą Suprą. Wbijajcie na jego Insta, nazwa wyświetli wam się teraz u góry i będzie wisieć. Wpadajcie, bo tam jest dużo tej Supry i tam jest dużo kontentu również samochodowego, jako że z Parisem współpracuję. Toyota Gazoo Racing na tyle. Ten tył jeszcze będzie zrobiony, będzie miał tutaj jeszcze więcej oklejek, ale to w przyszłym tygodniu. Na chwilę obecną jest jak jest. Także Toyota oklejona i my teraz pojedziemy do mnie do garażu, więc zrobimy wam parę ujęć w ruchu, ale pojedziemy do mnie do garażu i tam będzie czekał Paris, który nawet nie widział jeszcze projektu, bo zostawił wszystko w moich rękach. Ja widziałem projekt, ja zatwierdzałem projekt, ja przyjechałem, żeby odebrać samochód i on dopiero pierwszy raz i projekt, i samochód zobaczy dopiero u mnie w garażu. Także łapcie teraz przed i po, żeby zobaczyć na zbliżeniach, jak wyglądała Toyota wcześniej, jak wygląda teraz, a my widzimy się później.
Ram pam pam, palić kapcia ze startu ma. Dojechaliśmy na miejsce, mamy Suprę, RS3 i Mesia w jednym garażu. <laughs> Tu jeszcze ślady ze spalenia gumy. Zaraz weźmiemy Suprę, zasłonimy bramą wjazdową, postawimy ją na środku i dzwonimy do Damiana, za ile będzie.
No siema, byku, co tam?
Siema, siema. Pimp My Ride by Budda jest bliskie finałowi. Damianku, powiedz mi, za ile będziesz, żeby zobaczyć to cudeńko?
Muszę jeszcze ziomeczka skoczyć, zgarnąć.
No.
To tak myślę z 15 minut.
Dobra, czyli do 15 minut widzę cię na miejscu.
15 minut jestem.
Dobra, no to wyjdziemy przez szlaban, będziemy na ciebie czekać. To do zoba. Jedzie Damian. Zapomniałem wam powiedzieć. Znaczy mówiłem wam o tym, że on nie widział projektu. Jedzie C43. Jestem trochę zestresowany tym, czy jemu się to będzie podobać. Witam szefostwo najwyższe.
Tak, dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Zaparkuj sobie tu i chodź, przejdziemy. Tak jak mówię, on w ogóle nawet nie widział projektu, nic nie widział. Mówiłem mu tylko, że to będzie samochód w stylu takim torowym, jakby zjechał, nie wiem, z Nürburgringu. Bo nie wiedział nic więcej oprócz tego, że po prostu auto będzie nawiązywało do toru. Także trochę mam jednak stresa, czy też będzie mu się to podobać. Dobra, mordy, jesteśmy już przed garażem, mam pilota. Sytuacja będzie wyglądała tak, że przyjechał do nas Damianek. Tak jak mówię, ja nie wiem, czy Damianowi się to będzie podobać, ale liczę, że będzie petarda. Co masz do powiedzenia w tej sprawie?
Powiem wam, to był najdłuższy dzień w moim życiu, jaram się niemiłosiernie, nie mogę się doczekać otwarcia tego garażu. Jedyne co wiem o tym całym projekcie to to, że to ma być pod styl torowy. Nie znam kolorów, nie znam projektu, nie znam kompletnie nic. Zobaczymy, czy wujek Budda się spisał.
No i petarda.
Mam nadzieję, że tak.
<laughs> Ja bym się nie spisał.
Naprawdę nie mogę się doczekać.
Dobra, macie nasze Instagramy na czole. Stój grzecznie, żeby operatorowi było łatwo.
Tutaj.
Także wbijajcie na nasze Instagramy. Wbijajcie na Instagrama da... Jak ty masz, Damian?
Tak, Damian.
<laughs> Na Instagrama Damiana, a my otwieramy garaż. W środku prawdopodobnie będzie ciemno, chociaż może się zaświeci. Idzie do góry i sprawdzamy, czy Damianowi będzie się podobać.
No.
Uwaga. Bez kucania. I wjeżdża.
O, stary.
A, toruwa.
Ale jest piękna.
Zaświećmy światło. O.
O ja się nie mogę. Naprawdę powiem wam, jestem w szoku. Jestem naprawdę w szoku. Moje ulubione cyfry, siódemeczki. Wujek Budda zapamiętał, naprawdę powiem wam. Naprawdę.
No i do tego, nie wiem, czy ci pokażę, ale zaświeć latarkę w telefonie.
Koty.
Te cyferki się świecą.
Co ty gadasz? Ja cię nie mogę.
Tu też masz świecące brokaty zamiast normalnego. Tu tak samo masz świecący brokat w GR-ze. Tył, tak jak mówiłem, tu będzie jeszcze dorzucone i tu. Natomiast tak, dorzuciliśmy Castrola, będzie to doklejone w przyszłym tygodniu.
No to jest jeszcze niedokończone, tak? Aha.
Tutaj czarne i tutaj kilka podkreśleń lamp. Z drugiej strony lustrzane odbicie, twój Instagram.
Kurde, mordo.
No i jeszcze...
No stricte rajdóweczka, no jak z toru. Jeszcze jak wlecą, bo mamy plan, już zamówiliśmy dokładeczki od Maxtona. Jak wlecą dokładeczki, to myślę, że to już będzie w ogóle kot sztos.
Tak, będą dokładka, będzie z przodu taka płetwa wystająca na parę centymetrów. Z boku będą dokładki, tył będzie miał dokładkę i jeszcze ten kaczy kuper z tyłu samego będzie dokłada.
No i oczywiście też polujemy na jakiś taki fajny spoiler w stylu starej Supry. Powiedzmy w stylu, bo tego nie zamontujemy starego, ale żeby było coś pod ten klimat, bo myślę, że to już w ogóle będzie dopełnienie wszystkiego.
Czyli taki typowy spoiler, w starej Suprze był ten taki jak tęcza, okrągły, więc nawiązujący do starej Supry, ale od Maxtona przychodzi taka dokładka tutaj czarna na to miejsce.
Tak jest, tak jest. Sprawdzimy, czy faktycznie spaliłeś tego kapara tyle.
<laughs>
No, nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. Tak, toróweczka jest naprawdę bardzo bananowo. Tylko brakuje tu jeszcze jakiś bananowy, ale to może doprawimy projekt kiedyś.
Castrolecz. Dorzucimy tutaj taką armię bananów biegających po masce.
Dokładnie, to jest kot.
Brokaty moim zdaniem siedzą petarda.
Pięknie, naprawdę pięknie.
To, że to się świeci, to jest petarda. No i wypadałoby zrobić wydech.
Wypadałoby, no ale gwarancja nas chyba nie puszcza niestety. Nie, naprawdę powiem wam. Podoba. Kawał dobrej roboty, Kamilku.
A, mówiłem, ja to umiem.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, mordo.
<laughs>
I chyba będzie trzeba założyć firmę Oddaj Buddzie.
Pimp my Budda.
Tak.
<laughs> Żegnamy się z wami powoli. Wpadajcie na Instagrama Parisa. On przemieszcza się tą Suprą, więc jego Instagram widnieje tutaj. Wpadajcie do niego, bo content bardzo podobny jak u mnie, więc jeżeli chcecie mieć podwójną dawkę takiego contentu, to właśnie u Parisa, którego nazwa wyświetli wam się teraz na klacie, już nie na czole.
Zapraszam bardzo serdecznie.
<laughs> Żegnam się z wami, pamiętajcie, żeby zostawić subika na tym kanale, pamiętajcie, żeby zostawić komentarz.
No i co? No i jest Supra, jest Banana Car, RS3 to jest bardzo Banana Car, jest... No to już jest w ogóle Banana Car, A45 to już jest synonim bycia bananem.
A to my tu mamy jeszcze RS3, oho.
Ja się z wami żegnam, trzymajcie się mordy, siema!
Siema.